Taki trochę nowy, trochę stary.
Czemu?
Zaraz ci wszystko powiem, Tomek. Albo ty mi opowiesz, ty się znasz.
Ja się nie znam.
Taki skromny nasz kawaler dzisiaj, kurczę blade.
Ja się nie... O, pocztówki.
O kurde.
Ja nie dotyczy podwyżka węgla, bo ja mam kaloryfer.
Ty, ty... Przypomniał mi się Tomek żart. Rozmawiają dwie blondynki, jedna do drugiej mówi, ty słyszałeś, że paliwo podrożało? A druga mówi, mnie to nie dotyczy, ja i tak zawsze za stówę leję.
Wiem, ja tankuję. Za pięćdziesiąt.
O. Ale wiesz co ci powiem, Tomek? Czasem jestem zmęczony, troszkę nie chcę się pracy i tak dalej. Ja jak z tobą chwilę poprzebywam,
Weź.
To jeszcze bardziej się nie chce.
to od razu... Nie, to od razu jakoś masz taką energię pozytywną w sobie. Myślisz, że tak jest, że to jakiś magic?
Nie wiem.
O but do chodzenia po księżycu? No wszystko.
To do gry w kosza są.
Kiedy, kiedy, kiedy ostatnio grałeś w kosza?
Koszykarzem jesteś teraz?
Kiedyś, w tamtym wieku.
No to dosłownie w tamtym wieku.
No. Dałem dwie pocztówki, bo jest mało pocztówek już.
Mało? Apel
O.
Ta.
trzeba do YouTube widzów.
Drodzy YouTube widzowie, z racji, że teraz będą przerwy zimowe, proszę powyjeżdżać. I nie dla własnej przyjemności, tylko żeby maile analogowe nam powysyłać, tak Tomek?
Ta.
Ty jedziesz gdzieś?
Ta.
Gdzie?
Tak.
Gdzieś daleko jedziesz, jak nie chcesz
Nie.
To do, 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 do
powiedzieć.
The dancing.
dancing.
Do Danzig jedziesz? Uuu. Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie, z tej strony Kamil.
Nie Kamil.
Zaczynamy od maili analogowych. Uwaga. Pozdrowienia z Reichu. Gosia i Piotr. P S. Nie stać mnie na Berlin.
Berlin, Warszawa, wspólna sprawa. Takie coś mi się przypomniało.
Okej. Pozdrowienia ze słonecznej Barcelony dla Kamila, nie Kamila, całej ekipy, Agata i Piotrek. P S. Pojechaliśmy do Barcelony, by wysłać tę kartkę. Wasze YouTube podobają się dla nas. O, i to jest szczery i kolejny uczciwy człowiek. Bardzo dziękujemy. Trafiają one na naszą tablicę sławy. Teraz tak. Tomek, opowiadaj, co to za rower, bo to ty dzisiaj przygotowywałeś, jesteś jakby gospodarzem programu. No to był twój pomysł, proszę, proszę.
Nie, nie, to, to za dużo powiedziane. Słuchaj, co, no co, jest to
Rower.
rower chyba od największego producenta, jest to Giant Propel Advanced dwa.
A to w ogóle mogą nie wszyscy wiedzieć. Giant jest największym producentem rowerów na świecie.
Tak.
Po prostu.
Jak sama nazwa wskazuje.
Może stąd. Od...
Jakby był najmniejszym, to by mogli się nazywać Mini. Nie? <laughs> Ale żart.
Ty to kawalarz jesteś? No.
To jest podstawowy model w ich ofercie, powiedzmy, z rowerów Oreo, tak nazwijmy to.
Rowerów szosowych aero. A rowerów szosowych aero w takiej cenie tak naprawdę jest, jest jak na lekarstwo, ponieważ tak, Spec zamordyzm, Trek zamordyzm,
Ciężko jest znaleźć. No ma niby połączenie, tak?
no ale to już nie jest takie typowe aero.
No nie jest typowo, no.
No i, i, i tak naprawdę Orbea, pewnie Scott,
Ale Orbea też się dzieli na dwie, bo tam jest...
no ale tam jest aero.
Tak, ale to ta droższa orka.
No tak.
No.
Generalnie w tym budżecie jest bardzo ciężko kupić rower aero, a nowy Giant Propel Advanced dwa w tym roku,
On potaniał chyba nawet, bo on trzynaście pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
oprócz tego, że potaniał, to ja się wtrącę troszkę, po raz pierwszy według mnie i mojej skromnej osoby, bo Giant Propel Advanced dwa, mając na uwadze wcześniejsze sezony i kolekcje dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, to on technicznie się nie różni chyba.
No. Nie.
Ale po raz pierwszy można powiedzieć, że ten Propel jest rowerem ładnym, bo tamte wcześniejsze, ja pamiętam, jeden był czerwony, drugi jakiś był niebieski. No to są takie kolory, że nie wszystkim leżą, a w końcu zrobili rower, którego powinno się sprzedawać dużo.
Ten jest ładny, a jeszcze ładnie jakby on był cały tak jak ta wstawka na górze. Mi się ta wstawka podoba najbardziej.
A może wtedy nie byłby aż tak ładny, bo byłby pstrokaty, a nie każdy chce być kolorowym ptakiem.
Słuchaj, w tej cenie tak naprawdę dostajemy fajną ramę już. To nie jest rama, co wypadła psu spod ogona. I nie jest to jakaś ta marka też nieznana. Tak. Dostajemy pełną grupę sto pięć, czyli pierwszą grupę tak naprawdę chyba już taką, na której można się wyścigować już.
Pierwszą grupę, która ma sens.
Tak.
Mówić, że sto pięć ma się w rowerze, to bądźmy szczerzy, to już jest w porządku.
To już jest nieźle.
To już znaczy, że kumasz gdzieś dzwony biją, ty słyszysz, wiesz gdzie.
Może to tak jakbyś pił piwo z małymi procentami. No takie dziwne porównanie. Ale przypomnijmy, że to jest sto pięć dwa na dwanaście, ale na linkę.
Tak?
Jeszcze nie jest to D I dwa, a na linkę.
Tak, ale sto pięć samo w sobie to już jest na podium. Wyżej tylko Ultegra, Dura-Ace i kropka. sto pięć jest zaliczana do tej grupy.
Tak, ale jeszcze jest, sto, jest sto pięć D I dwa, potem Ultegra D I, Dura-Ace D I dwa.
Tak, tak, tak.
Yy, wiesz co, tu tylko tak naprawdę nie są tarcze od sto pięć, tylko tar-, zatrzymajki, czyli tarcze są od, nazywają się Giant M P H. No, były hamulcem,
Kiedyś były hamulce Giant M P H. Jak ktoś ogląda od dawien dawna i się interesuje branżą, to Giant M P H, ja pamiętam takie heble były.
były z takim dużym dzbankiem tutaj na, na płyn.
I te one miały taką busolę i takie pokrętełko srebrne.
Miały i taki, no to pierwsze były, słuchaj, tak naprawdę jeszcze w zestawie dostajemy dwa koszyki, które muszą być, znaczy muszą, nie muszą być, ale są dedykowane do tej ramy, żeby mniejszy opór powietrza był, żeby to była spójność tak naprawdę.
No. Czyli można rzec, że są to dwa koszyki aero. Ja nie pamiętam, czy we wcześniejszych propelach były koszyki.
No tak. Były.
Były.
Były, bo twój kolega kupował i on też miał te koszyki, ale wyrzucił je, bo mówi, nie pasowało coś mu w nich, tak naprawdę.
Okej.
Dostajemy sztycę karbonową z jarzękiem aluminiowym.
Jest.
I tu do czego mi się przyczepił, to jest kokpit.
A co tu się przyczepi? Co ci tu nie pasuje?
Niektórym, niektórym Pozdrawiam panów z pewnej grupy. Niektórym ten mostek yy, się nie podoba, mówisz takie kowadło trochę.
Fajny.
O, czy fajny, pojęcie względne. Dostajemy...
Tomek, klasyka będzie zawsze w cenie. To tak jak kobieta włoży czarną sukienkę i szpilki i będzie super, tak samo to.
Ta, ta.
To jest ładne.
Kierownica jest z lekkim parapetem, czyli możemy sobie rączki tutaj położyć.
Czyli płaska, aeropłaska aluminiowa.
Jest aluminiowa. Aeropłaska aluminiowa. Na pierwszą ten to ja bym wyrzucił kierę jakąś sobie karbonową może tutaj włożył.
Ja bym nie wyrzucał.
Czemu?
No po co? Jak na początek ktoś kupuje, na początek ktoś kupuje rower, tu mamy naprawdę wszystko, żeby nim przez długo jeździć.
Owijka w miarę ok.
Oczywiście później, jak się zbuforuje pieniążek, będzie się chciało coś wydać, albo partner, partnerka będzie chciało coś kupić, to można się pobawić w modyfikację, ale na start to jest naprawdę bardzo, ba-, bardzo fajny rower. Jaka owijka?
Owijka ok jest. No ładnie.
Ty się jakiś pobłażliwy stałeś z tymi owijkami.
Nie, ładnie, ładnie się klei do rąk. I powiem Ci, on stoi na kołach, są to koła sygnowane przez Gianta, opony są sygnowane Gianta i on stoi na oponach siedemset na dwadzieścia pięć.
Tak? Tak? No i to jest wtopa.
Nie, to nie jest stopa.
Tomek, a więc tak, przybliżę y, krótką przyszłość.
Nie.
Jak, załóżmy, że jesteśmy w przyszłości i oglądamy już Tour de France, a wiem skąd inąd od producentów opon, że na przykład czołówka w tym roku peletonu zawodowego na turach będzie jeździła na oponach siedemset na...
No.
Ja mam takie w rowerze nowym.
Bo trzeba mieć cojones, żeby jeździć na wąskich oponach.
siedemset na trzydzieści. To będzie prawdopodobnie najbardziej popularny standard w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. No ale niektórzy, tak jak Tomasz, e, mogli się zatrzymać, że lubią dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć.
Tak.
Tomek, ale wiesz, co jest najgorsze?
dwadzieścia trzy nie.
Ty się nie mogłeś przyzwyczaić na dwadzieścia osiem i nie wsiadłeś w tym roku chyba na dwadzieścia osiem za bardzo.
Jak nie jeździłem Polygonem na dwadzieścia osiem?
No i jak dwadzieścia osiem względem dwadzieścia pięć?
Nie, mam wrażenie, że te dwadzieścia pięć... Nie, inne opony miałem, bo inny, z innej marki. Trochę lepiej się zbierała. No ale daj mi dokończyć tu.
No.
Bo on stoi na dwudziestka piątka w serii maksymalnie, bo ja dzwoniłem do pana Gianta.
No.
Maksymalnie da się tu wstawić trzydzieści dwa.
No, nikt więcej do roweru aero raczej nie wstawia.
No i, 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 i właśnie, i to jest takie, takie dziwne, bo rower aero, a opony tak naprawdę już w tych wszystkich rowerach, w tych aero, w tych wspinaczkowych, tak, chociaż już widzimy, że to połączenie zaraz może nastąpić w każdej firmie, że opony wlatują od rowerów endurance już.
No trzydzieści to jeszcze nie endurance. Endurance to były uznawane tak trzydzieści dwa, cztery.
No kiedyś dwadzieścia osiem trzydzieści to już w endurance'ach, bo jak było dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć, to tam było dwadzieścia osiem trzydzieści, potem trzydzieści dwa.
No. Ale ten czas biegnie, a my ciągle młodsi.
Ale wracając, wracając do kół. Oczywiście sztywne ośki to jest standard na dzień dzisiejszy. Ja sobie zdjąłem tą oponę dzisiaj. To jest hookless. Więc tu
Generalnie jaki jest problem z hooklessem? I ja już tłumaczę. Niebawem zobaczycie nowy projekt mojego roweru. Ja tam zamówiłem sobie koła. No i yy, z firmy Continental Polska, czyli od dystrybutora Shimano, bardzo dziękuję. Dostałem, o, dostałem oponę Aero jeden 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 i tutaj największa ciekawostka, opona do roweru.
sto lat.
Ona oczywiście w cenie tam będzie dużo niższej, ale katalogowa cena opony szosowej do roweru, którą można założyć tylko do przodu i ma standard dwadzieścia dziewięć i jest tylko na przód, pięćset piętnaście złotych.
Ja wiem, ile on kosztuje.
Dostałem taką oponę, ale teraz co się okazuje, jaki jest problem z hooklessem. Generalnie podobno hookless to sam w sobie nie jest zły system, tylko trzeba bardzo uważać na to, co zaleca producent. I teraz tak, mój nowy producent kół na swojej stronie, tak jak każdy szanowany się producent, ma rozpiskę, które oni opony przetestowali, a które nie. Opona Continental Aero to jest niby najnowszy szczyt technologii kosmicznej z Marsa i w ogóle. Nie była niestety na tej liście, a z racji na to, że ja zamierzam wyjechać z moim kompadre i z drugim kompadre i jeszcze kamperem z kolejnym, z kolejnym kompadre do Hiszpanii, to jakoś jeżeli oni nie przetestowali, aby mi opona na zjeździe spadła, to musiałem ją zdjąć.
Co?
I po... dam znać, jak te hooklessy wyglądają, ale generalnie, jeżeli nie ma na stronie producenta opon kół rozpiski, że dana opona pasuje, to lepiej jest jej nie wstawiać, co widzieliśmy nieraz w tym roku na zawodach szosowych.
Tak, tylko to jest takie moim zdaniem uszczęśliwianie trochę ludzi na siłę, bo tu tak, dętki nie włożysz.
Nie łoży.
No właśnie, i teraz jedziesz, no plus jest taki, że jedziesz na mniejszym ciśnieniu, tak? Więc troszkę wygodniej, troszkę niższa masa.
No i masz masę niższą.
No dobra, ale teraz jedziesz pod granicę, łapiesz gumę. Co robisz?
No, no wóz serwisowy wzywasz.
No właśnie, a ja co robię?
Ale dętki nie założysz?
Nie, bo jest hookless.
Ja takie koło mam?
A ja zgadnij, co ja robię wtedy? A ja tak o, podnoszę rękę.
No. Gregario podjeżdża.
Chłopaki, chłopaki stają, jeden rzuca pompkę, drugi rzuca łyżki, trzeci rzuca dętkę.
No.
Ja...
A nie zmieniają ci?
No, jeden trzyma koło, drugi ściąga, tak? Ja stoję, mówię co robić, biorę pompkę, pompuję pierwszy, potem jest zmiana.
No właśnie, bo ja... Bo ja myślałem, że ty jeszcze, nie daj Boże, musisz sam dętkę zmienić.
I nie, no trzech zmienia, no.
No ja myślę, Jezu.
Trzech pompuje na zmianę, żeby się nie zmęczył każdy, nie?
Ja myślę, no, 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 no.
Nice. Więc powiem ci, to jest takie uszczęśliwianie ludzi troszkę na siłę, a tę oponę, co ty mówisz, to nie opracowali z D T i te koła D T są kompatybilne z tym, z tą oponą.
Tak, czyli już zagadka jest rozwiązana, że nie mam kół D T.
Tak, ale nie powiedziałem, że to są koła amerykańskie.
Jeszcze. A nie powiedziałem jakiej firmy, bo firm amerykańskich kilka, co robi, co robią koła tak naprawdę.
Można podsumować rower dość krótko.
Yy...
Jest on absolutnie fajny, jest przede wszystkim ładny, a Gi-
No jest, to się muszę zgodzić. Akurat z tym, z tym Giantem, tak jak Propel mi się nigdy tak za bardzo nie ten, ale ten...
mi tylko ten najdroższy się podobał.
No ten Maćka, tak.
Tak, pozdrawiamy Maćka. Maciek ma Propela wypasionego, ale
To jest dobra baza do rozpoczęcia tak naprawdę przygody.
to jest dobra baza i tutaj za dużo bym nie zmienił. Faktem jest, że mi troszeczkę nie dźwięczą dwie rzeczy. To jest szerokość opon, no i te tarcze.
Wie...
Y, ale y, idąc dalej i co warto oddać na plus dla Gianta, przynajmniej tak mi się wydaje, zobacz, że mimo tego, że są tutaj przewody, ich nie widać.
Nie widać, bo tutaj, o tu, tu idzie, tak, tutaj się chowają, ale powiem ci, bo znam parę ludzi, co miało poprzednie wersje tych propeli.
Nie widać. Tak? Tak? No.
Pierwsza rzecz do wyrzutu, i to teraz nie jest moja fanaberia, to są koła.
No. Generalnie, bo to też trzeba sobie powiedzieć otwarcie, jest to podstawowy model roweru Aero od Gianta.
One ciężkie będą.
Mamy dobrą cenę, bo umówmy się, jest to bardzo dobra cena, ale te koła są ciężkie.
Tak. Są ciężkie. Pierwsza rzecz to chyba nie kierę, a dozbierałbym sobie przez zimę na spokojnie, czy nawet na raty i wziąłbym sobie fajniejsze kółka.
A gdzie się zbiera pieniądze?
W bankomacie. W bankomacie się zbiera, w domu się zbiera, tak?
Rozumiem.
Możesz mu powiedzieć dla, dla, dla drugiej połówki, słuchaj, szedłem, napadli mnie, zgubiłem pieniądze, znalazłem koła. Prawda? Wymieniłem na narod...
Nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, czy prawda.
No ale wymieniłem, to zamieniłem się z kimś, dałem bilety Narodowego Banku Polskiego, a da, ten ktoś dał mi koła.
No.
Ja nie kupiłem, ja się wymieniłem w sklepie.
No. Podziwiam twoją dziewczynę.
<laughs>
<laughs>
Znaczy ja tak nie robię, ale wy możecie spróbować, no.
Rozumiem. Fajny rower, naprawdę, podsumowując, faj, fajny rower, bo nawet sam fakt, jak tutaj tylko kawałek tego pancerzyka, dla której warto żyć.
Nie, jest ładny, powiem ci. A jeszcze jedna rzecz, jedna rzecz. Tak, tutaj mamy ramę przygotowaną pod czujnik Ride Sense. Przypomnę, kiedyś takie, takie czujniki były montowane w firmie na T.
Duo Trap.
Duotrapy. Nie wiem, czemu Giant się jeszcze w to bawi. Może chcą, za...
Może chce mieć ładnie.
Może chcą być, żeby to ładniej było. No nie wiem, mają to przygotowane, kupuje się czujnik, wtedy nic tam nie, nie sterczy na zewnątrz, to wkomponowane jest w ramę.
No i co? Chyba wszystko powiedziałem.
Dożywotnej gwarancji jeszcze oczywiście.
Lifetime.
Lifetime warranty.
Armorów nie ma, jak to w rowerze szosowym.
Tu nie trzeba armorów. Tu powiem ci, chociaż
I nawet Giant, naprawdę to, jak Giant poszedł do przodu ze swoimi siodełkami, jakie oni robią fajne i wygodne siodła, to chapeau bas.
tak, oni robią fajne, wygodne i to doczytałem, że to jest kompozytowe.
Kompozytowe, ale oni to zrobili, wiesz dla kogo?
Dla klienta.
Nie, a jak się ten model siodełka nazywa?
Nie, jak?
Flet. Dla Felicjana.
Bez przesady.
Flat. Dziwna nazwa jak na polskie, no ale dobra.
Dzięki. Tu może, chociaż tu ciężko taką wikę kolorystycznie dobrać jakąś.
Nic tu nie zmieniać. Kupować, jeździć, cieszyć się i przede wszystkim testować. Jak ktoś nie miał Gianta, niech se kupi kiedyś Gianta. Jak se nie miał Cannondale'a, niech se kupi kiedyś Cannondale'a. Testujmy, bawmy się, cieszmy. Nie ma jednej marki, która jest najlepsza. Tak samo jak nie ma jednej marki samochodów, która jest najlepsza.
Nie ma.
Warto móc sobie pozwolić w życiu przetestować kilka, żeby było po prostu fajniej, żebyśmy mieli szerszy.
A jeszcze jedno. Środek suportu jest na presficie.
O, a to już jest ciekawe, bo większość już przeszła na łożyska zewnętrzne, na B S A.
A Giant nie przejdzie. I co, co im zrobisz? Mało tego.
Bo pressfit jest bardzo dobry, pod, pod warunkiem, że jest precyzyjnie wykonany.
Jeżeli jest dobrze wykonany. Z przodu mamy męską korbę pięćdziesiąt dwa trzydzieści sześć, a z tyłu kasetę jedenaście trzydzieści. Tak jak mówię, no społeczeństwo tak troszkę...
Co dobrze, pięćdziesiąt dwa trzydzieści sześć. Ugniatacz moc można robić.
Ty, ja u siebie mam chyba jedenaście dwadzieścia pięć albo dwadzieścia osiem kasetę.
O, to ja bym przed tą Hiszpanią.
Ale korbę mam pięćdziesiąt.
Coś bym tam pozmieniał.
Nie, to nogi muszą działać, a nie kasety.
A, i łącznik pomiędzy siodełkiem a kierownicą.
No, ja nawet go zważymy z tobą, ja go zważę z tobą, bo mam akurat wagę przypadkiem.
Tak? Przypa- Dawaj ją, to przypadkiem zważymy.
W zestawie, o jeszcze jedna rzecz, w zestawie jest mleczko, łyżki do opon i jest uchwyt tutaj na Garminę.
O, o.
Ale tu się pojawia pewna rzecz, bo ten uchwyt, podejrzewam, nie będzie kompatybilny z nowym Wahoo Ace'em, który jest ceglasty.
No jak jest do Garmina, to z Wahoo Ace'em nie będzie pasował.
Nie chodzi o to, on się tu nie zmieści.
No ja rozumiem, o co chodzi, ale to pyta, bo powiedziałeś, że uchwyt jest pod Garmina. A pod Wahoo też jest?
Nie wiem jakie końcówki, musiałbym sprawdzić, ale jest za duży.
No to to masz. Zatyrkamy. O, nie tego szukamy.
Ja specjalnie ugniatacze wykręciłem.
Waży. I to jest rozmiar medium.
M, M, my.
No ile obstajesz, Tomek?
Nie wiem, dziewięć.
dziewięć zero osiem.
To powiem ci, tu trzeba dobrze się na, na, natyrać.
Ale co tu natyrać? Zmieniasz koła i spada ci kilkaset gramów.
No to spada ci pół kilo, powiedzmy, tak?
Może spaść lekko.
No, a resztę z czego zbijesz?
Ze wszystkiego innego. Jak czegoś nie wiesz, pytaj.
A jeszcze go zważymy. Yy, ten, na tablicę powiesimy. Kurczę, magnesów nie ma.
A to niespodzianka, a to nowość, o.
Ty, poważnie. Ale ja go tu przyczepię, tego żytanka. Tu podkradnę magnes z tego żytanka i damy go tutaj. On się podoba dla mnie. O, na razie, pa.
Dzięki, że byliście z nami. Pamiętajcie, dzwonki, lajki, suby, rowery na platformach.
Kupcie skarpety, kupcie smary, kupcie płyny do mycia lampki, bo jest jesień, zima, tak naprawdę trzeba być widocznym.
Dzięki.
Pa.
Pa!